Nerwa w enemy? Ja pierdolę, mam tak niskie elo już? Ja pierdolę, bez kitu. To jest kurwa fatalne. Kurwa, niżej się upaść już nie dało. Kurwa, przecież człowieku, co się stało ze mną? Co mam coś, jak dziewczyna napisała do mnie hej? Pierdolaj. Co ona będzie ci gitarę zawracała? To jest kurwa, jak tutaj już przegram, to, to już jest koniec. Kończę streama, kończę z streamowaniem. To jest po prostu niemożliwe. Jak to przegrasz, to wyciągaj stream, wysyłaj do streamerów szoty i napisać tak: patrz, co się stało na moim streamie, i wysyłam szota, jak <laughs> robi śmigło, póki bana dostanę. Co wy tu robicie? Idźcie stąd, idź stąd! No wypierdalaj no! Oni teraz mieli okazję, że nam wejść do dżungli jak coś. I ją przejąć. Mikroszumi, nie, to oliwka, suszy włosy. Tak mnie widzieli, więc przejdę midem. Nervarien teraz jest na wilkach. Przeszedłem przez mida tak, że widział, że przychodzę na, na bot side, ale zawróciłem dlatego, że najprawdopodobniej pójdzie potem na raptory i potem po raptorach pójdzie na mojego blue buffa. To jest trzysta I Q, na raptorach jest. To jest pytanie, w którego kraba będzie szedł. Okej, sześć raptory, git. A czy teraz teoretycznie powinien pójść na, albo na mojego blue buffa, albo na golemy. Tylko teraz pytanie, kurwa, czy jak on tam pójdzie na te golemy, czy tam jest fine, tam jest fine. No musiał, musiał wziąć te, musiał być na raptorach, bo wziął jednego raptora, którego zostawiłem. Był na golemach, okej, czyli normalnie traci dwa, dwa kraby, dwa kampy. Ja teraz myślę, że mnie tu nie ma. Oj, oj. Dobra. Solo bolo. I teraz tak. Na miejscu Nerwa, gdybyś był Nervarien, gdzieś wyszedł w takiej sytuacji. Nie masz kampów ani na górze, kampy są tylko na dole, więc wychodzi do dolnego kraba od razu. No, Nervarien ciężko, mega ciężko gra, mam yy, z trzech linii prio. Taka gra jest niegrywalna trochę, jeszcze jak ma przegrany matchup na dżungli. No teraz wyjdzie w dolnego kraba, tylko teraz pytanie, czy Orianna tepnie, prawda? No i teraz tak, Nervarien wchodzi w bota, najprawdopodobniej już jest na bocie, tak, także bot musi teraz uważać, żeby go nie zgankowali. Okej. Jest dead. Nie jest dead, ale to i tak jest fine. Teraz tak, jedyna kampa, która stoi Nervarienowi, to jest Gromp, po tym Grompie pójdzie na wilki, po wilkach pójdzie na raptorem, będzie teraz robił full clear. Yy, chciałem go na tych raptorach złapać, tylko że nie mam cze-. No to muszę też zrobić jakieś kampy, bo to wszystko ma pierwszy level tutaj. Czyli tak, teoretycznie to ma pierwszy, wszystko ma pierwszy level z tych wszystkich kamp. Więc on teraz jest na Grompie, po tym Grompie pójdzie na, na wilki i będzie robił full clear do topa. Jak skontruję go, może po prostu robić counter ganka na topie, nie wchodząc na te raptory. Czy z drugiej strony, jeżeli Orianna by była dobra i zwardowałaby raptory, moglibyśmy go tam pyknąć, bo nie ma flasha. Orianna może będzie, będzie miała szóstkę już. Okej, na wilkach jest. No i teraz tak, sko skoro Nervarien szedł w górę, wiemy o tym, to możemy szukać smoka. Na spawnie mamy prio z, prio z bota, prio z mida. A Nervarien nie może to kontestować, tak samo bot. Ewentualnie moglibyśmy nawet dive'a szukać. Gdybyśmy go wpuścili specjalnie do naszego topside'u, żeby nam ściścił te kampy, żeby one złapały reset time, też by było dobre w sumie. No bo te wilki mają pierwszy level, on z tego dużo nie dostanie, a tak by nam zrobił przysługę w sumie na dobrą sprawę. Spoceniec? No, na YouTube'a leci odcineczek, proste.
Jeżeli tutaj Vayne zejdzie, to będzie naprawdę bardzo dziwne. Okej, Vayne sobie zwardowała tylko ten tribush, jest git. Nervarien jest teraz na golema, sto procent. Nie zdajwuję na topa, jedyne co można Nervarien zrobić w takiej sytuacji, to wejść mi do topside. Tylko że ja bym chyba mu tego nie dawał jednak, koniec końców. No i recall. Okej, bot teoretycznie mógł być do dive'a, ale z drugiej strony chyba nie ma sensu tego robić. Lepiej, że po prostu wiecie, oni teraz powinni się przestraszyć, bo zrobiłem smoka, a oni powinni się teraz bać, bo zrobiłem smoka i odpuścić tego wave'a. Tak mi się wydaje, przynajmniej powinni czuć respekt duży na tym wave'ie teraz co podchodzi, powinni się bać. A Jhin wykorzystuje okazję, cofa, dobra, spoko. Minuta pięćdziesiąt do tego, do Heralda. Do jednego kampu to jest ten Nervarien, teraz to jest Gromp, Gromp Wilki najprawdopodobniej. To jest pytanie, gdzie on zejdzie, powinien zejść w bota. Jak wejdzie w bota, to wtedy możemy wziąć mu reda. Jeżeli zejdzie na, na, na reda, to weźmiemy mu całą resztę i kraba dolnego. Lepiej było, jak poszedł na reda, szczerze mówiąc. Okej, jednak nie stoi mu Gromp. Znaczy Gromp może stać, ale wilki nie stoją. Być może jest na tym red buffie, tylko że masz, masz szóstkę, nie ma szóstki. K C P będzie pierwszy, to nie ma co wchodzić nawet tam. Więc przejdę po prostu przez mida. On jest na red buffie teraz, sto procent. I teoretycznie nasz bot totalnie dociska, jakbyśmy na bocie. Tylko że problem jest taki, że naszego milionera nie ma. A Nervarien pewnie tutaj podejdzie od razu po tym red buffie. Tylko mamy szóstkę, okej. Czy Thresh gra Aftershocka? Nie gra. Jedyne co można robić tutaj to presję. Dopóki Cassiopeia się nie pojawi na mapie. Golem mają pierwszy level, ale to ciężko takie cokolwiek zrobić. Gdybyśmy po prostu spafowali do topa, Nervarien gdzieś tutaj jest, sto procent. Nie mamy info o nim nigdzie. Mogę tylko zakładać, gdzie, gdzie może być. Okej, Cassiopeia zeszła do topside'u. Dlaczego do topside'u? Skoro tam się nic nie działo? Jeżeli będziemy stawiać Heralda, będziemy chcieli postawić go na midzie. Od razu nawet bym powiedział. A Blue Buff pewnie będzie wędrował do, do naszej Orianny, także git. Nie gdzie jest Nervarien, nie mam pojęcia. Mamy zajebiście zwardowaną rzekę. Kontrola rzeki jest totalna. Okej, Nerva na bocie, ma blue? Ma blue buffa, czyli najprawdopodobniej zrobi wszystkie kampy. I teraz będziemy szli w Heralda. Yy, trzy na trzy na topside powinniśmy wygrywać, jeżeli nie zagramy jak noby. Jest, jest Diana, dobra, biegnę, biegnę, we, we, we win, we win, we win so hard, bro. O kurwa. Ale się wylałem. Przepraszam Polaków. Przepraszam, zakolejkowało mi flesza. Mechanicznie zjebam, jeszcze bot się wypierdziela. Okej, tysiąc czterysta. On ma, on ma latarnię, musimy w tego Thresha, musimy w Thresha, musimy w Thresha. W Thresha, Thresh, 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 Thresh. Kurwa, no w Thresha, no! Za trzydzieści sekund do smoka, na, to, na tym smoku będziemy się bić najprawdopodobniej. No na smoku wydaje mi się, że jesteśmy silniejsi, no. Chyba że Nervarien zrobił jakieś czary totalne. Nie wiem, gdzie może wyjść, powinien wyjść w top, ale pewnie wyjdzie w bota. Muszę od razu uważać na bocie, no. Najbardziej szkoda, że ten tank go nie ora, no. Tank jest do tyłu w C S-ach. Gdzieś bota powinien wyjść tam, wydaje mi się, tą Dianą. Znaczy teoretycznie powinien wyjść w top, ale pewnie wyjdzie w bota. Nie możemy te, tej Diany na przykład tutaj poszukać? Nie możemy? No ona jest dead tutaj, nie będzie wchodziła w tą Orianę, tak jest. Dobra. Tak by no nie miała flasha. No wydaje mi się, że no ten smok, teoretycznie powinniśmy byli go wziąć, ale nie ma jakiejś wielkiej tragedii. Szkoda, że tej Cassiopeii nie zrobiliśmy, ale z git. czterdzieści, czterdzieści C S przewagi nad tą Cassiopeia Matoria. No Orianna dobrze gra. To ja tam popsułem strasznie na tej akcji nam idzie. Ale dobrze, no Nervarien opada powoli. On mi nie, nie odpisał mi na dzień dobry. Szkoda. Da szybki rekal i wychodzę w tego mida. Dobra, też dostał kill, no więc nie ma tragedii, nie? Ale zawsze i tak, no kill is kill. On wychodzi w top, okej. Trzeba teraz mniej więcej śledzić ruchy Nervariena, żeby wiedzieć, gdzie on postawi tego Heralda. To jest najważniejsze, żeby skontrolować to jakoś to zagranie. Wiemy, że jest topside, więc wyjdziemy na razie w topa? Może w mida? Okej, on idzie w mida, więc idę w mida.
Będzie to Heraldowa, być może będą chcieli dive'ować go. Te albo teoretycznie może będzie wchodził do mojej dżungli. Jeżeli nie będzie hopki, to znaczy, że Nerwa jest na, na grąpie. Okej, jest hopka. Co? Co ty zrobiłeś? Jest Nervarien, tak, to jest, był w mojej dżungli.
An enemy has been slain.
Dobra, ładnie. Oczywiście, żeby nie było, że ghostowałem, było widać na lędź, że tam są.
Rampage.
Dobra. No i teraz się zadziała na pewno dobrze, jeżeli chodzi o rozgryweczkę. Ha, prądko wygląda na tym, że ta Vayne jest bardzo równa z Tinką, ale nie jest jakoś behind super, właśnie C S tylko, no. Dwie minuty do smoka, najbliższy objective jest za minutę trzydzieści, to będzie Herald. No to Heraldzie wygrywamy walkę. Ta Vayne jest jeszcze, jeszcze słaba jest, także spoko. A, jest kas na midzie. Wydaje mi się, że możemy ten mid tower wziąć. Znaczy taka, w sumie ta, ta Diana wszystkich widzi, znaczy, o Boże, Diana, Orianna. Oj, to może mieć problemy lekki Maokai, jeżeli tutaj wyjdzie... Chociaż tam jest sadzonka w sumie. Sapling defuje. O, sapling. Szkoda, że R K nie jest posiadana tutaj. Oki. I mamy killa dla Gina.
An enemy
Ładnie i traci kolejne kampy nervarien, także git.
has destroyed a turret.
Ładnie.
Killing spree.
Ładnie.
Double kill.
Ładnie. Okej, okay, Cassio R K for some reason. Ja ją gonię, bo ja ją dogonię. Zlistowaliśmy ich G G. Teraz na odchody jeszcze powinniście wziąć jakieś kampy, o ile stoją, oczywiście. Jeżeli chcecie grać tak samo dobrze jak ja, to polecam wyścig Senpai. Fajna scena do Lola, gdyby nie on, to nie dałbym rady. Jeżeli on tu przyjdzie, to go powinien zabić, tak mi się wydaje przynajmniej. Na tym polu lodowym to nie ma podjazdu w ogóle do mnie. A mamy teraz chwilę wolnego, bo i tak nie ma nic do roboty na mapie. Za trzy minuty dopiero wstaje smok. Będziemy grali pod górny tower, raczej powinniśmy grać pod górny tower. Tam też powinien iść bota, ja powinien iść topa. Bo będziemy grali, bo lepiej otworzyć górny tower, jeżeli wstaje na shore niż dolny. Proste, proste. No powinniś teraz zejść do topu, do, po tym wave'ie powinniś puszczać tego wave'a, zejść do topa. A nie, czy też niczego nie boję. Po, pod złym kątem w ogóle to rzucił. Ja to jestem na spokojnie raczej, tak jest. Pod złym kątem rzucił ten dziwny to W. On tutaj szuka czegoś Nervarien, tak jest. Herald top i być może na tym weźmiemy inhibitor. Oni tutaj trolują na tym idzie strasznie. A Vayne być może nie żyje od maski, tak jest.
Dominating.
O! Ciekawy hitbox. Wzięliśmy topa, weźmiemy teraz mida i no dwa inhibitory bierzemy przed dwudziestą minutą tak naprawdę. Okej, też nie żyje.
Destroyed a turret.
Chociaż... Dobra. A pytanie, czy my to chcemy kończyć? Powinniśmy byliśmy midem. Nie wiem, dlaczego poszliśmy wszyscy topem. Ale spoko. Dobra, dwadzieścia minut Nervariena skończyłem. Dobra, dzięki za punkty. Dobra, myślałem, że już tragedia jest. Kończę karierę, ale jest git. <laughs> Nie wiem, tyle punktów mam. I teraz pa, pod aferkę. <laughs> Pod aferkę. <laughs> Nie no, nerwa sub, nerwa sub z Nervarienem.